Cześć, witaj w kolejnym odcinku kursu podstawowego kropka net. Dzisiaj porozmawiamy sobie o przechowywaniu kwoty, czyli jakiejś ceny, jakiejś waluty, czegoś, czym płacimy, jakiejś takiej wartości. Przygotowałem tutaj taki kawałek kodu, gdzie stworzyliśmy sobie rekord produktu, który przyjmuje nazwę, kategorię i cenę tego produktu. No i cena tego produktu to używamy do tego typu decimal, ponieważ decimal jest wygodnym typem przeznaczonym do przechowywania waluty i możemy spokojnie w nim przechowywać walutę. Prawidłowo zaokrągla te waluty, więc ten typ jest jednym ze sposobów przechowywania waluty. Drugi sposób, z jakim się spotkałem, jest to liczba int, gdzie zapisujemy ilość groszy, czyli czasami po prostu zapisujemy wszystkie grosze, czyli jak mamy złotówkę, to w kolumnę wpisujemy sto, czyli to jest po prostu ilość groszy. I z takimi dwoma przypadkami spotkałem się w praktyce używania waluty. No i może tutaj mamy trzy produkty przykładowe. Mamy produkt telefon, phone, A G D, tu jest jakaś cena jego, mamy telewizor A G D, jakaś cena i mamy jakiś tam sobie obrazek z kategorii dom, rzeczy do domu za dwieście trzydzieści dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć. No i teraz może zróbmy sobie w ten sposób, że po pierwsze wypiszmy sobie te produkty. Na początek items. OK. Zobaczmy, jak to wygląda. No i mamy trzy produkty. Tutaj jak mamy rekord, używamy rekordu, to on bardzo ładnie nam od razu serializuje to do stringa, czyli widzimy zawartość, co, co jest w środku tej klasy, bo rekord jest też klasą, to, że tutaj tak jest to uproszczona forma implementacji, że piszemy rekord, ale tak naprawdę będzie to klasa. Tutaj jeszcze może, tu mamy jeszcze, możemy w rekordzie zrobić też tak, że wskażemy, że to jest klasa prosta, albo że to jest struktura. Na razie o tym nie będziemy mówić, może o rekordach w następnych lekcjach porozmawiamy bliżej, ale teraz po prostu porozmawiamy sobie o takich kwocie. No i powiedzmy teraz, takie zagadnienie pojawia się, że chcielibyśmy pokazać tylko produkty, których cena jest większa niż tysiąc złotych. No i możemy to zrobić w ten sposób. Pierwsza metoda, jeśli item price jest większe niż tysiąc, no to pokaż ten produkt, czyli jakby wtedy tylko ta pętla działa. No i widzimy, że zobaczyliśmy tylko produkty, które są większe niż tysiąc. Możemy też wyfiltrować tą kolekcję, czyli na przykład możemy zrobić items, używamy tutaj linku rozszerzeń, czyli piszemy where, używamy metody anonimowej, item price jest większe niż tysiąc. Czyli w tym momencie już nie musimy robić warunku, możemy sobie po prostu i tu robimy filtered items, czyli po prostu w tym momencie wyfiltrowujemy sobie. W tej kolekcji już zostają tylko te produkty, które spełniają ten warunek tutaj podany. No i tutaj po prostu przechodzimy po pętlą, pętlą po tych elementach. Czyli jeśli chcemy jakąś kolekcję wyfiltrować, to w taki prosty sposób możemy sobie właśnie zapisać jakiś warunek, który nam wyfiltruje te elementy za pomocą tego właśnie tutaj warunku, filtru, predykatu, różnie to można nazywać. Także to tyle, jeśli chodzi o takie podstawowe spojrzenie na kwoty, liczby, ceny związane z ceną produktu, z kwotą. Także pamiętamy, że używamy albo decimala, albo używamy inta, albo przy dużych kwotach longa. Po prostu używamy integera, który będzie używany w ten sposób, że zapisujemy grosze. No i to wszystko, jeśli chodzi o kwoty. To wszystko w tym odcinku. Dzięki, że obejrzałeś lekcję do końca. Zapraszam Cię do zasubskrybowania kanału Szkoła Programowania kropka com. To wszystko na dzisiaj. Serdecznie pozdrawiam. Cześć.
Pod filmem znajdziesz link do kodów źródłowych, które zostały użyte w tym odcinku. Spróbuj swoich sił samodzielnie w Visual Studio. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o programowaniu, to zapraszam do następnego filmu.